Jak powiedziała dzisiaj pani wiceprezydent, friend in need is a friend indeed.
<laughs> Słyszeliście to? Nie no, ale wycisk dał chłop. Ja pierdziel. Jest takie przysłowie. Marność za marnościami, a tylko jeden jest jedna marność. Jan Egaska Egzakra Święta Izraela. Amen.
Powiedzonko, które, które pochodzi ze, ze stron, w, w, z których pochodzi mój ojciec i on czasem w życiu je z uśmiechem powtarzał. Ono brzmi: siedź w kącie, a znajdą cię.
<laughs> Słyszeliście to?
Powiem tak, może nie będzie to jakoś bardzo polityczne, ale to jest takie powiedzenie w Polsce, brzydkie zresztą, nie strasz, nie strasz.
Bo się zesrasz.
Nowego roku pięćset plus to będzie ciągle nazwa, jak sądzę, pamiętana, ale suma będzie już inna. osiemset plus.
A wy mówicie, że PiS jest złodziejem? Że on tak y, kradnie?
To nie ja będę dawał, no.
Teraz rozumiesz? O. PiS nie kradnie.